Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kolejnych papierów, które ostatnio dodałam do swojej kolekcji. Już troszkę ze mną tutaj są, ale stwierdziłam, że nie będę ich bliżej oglądać bez Was, no bo jestem bardzo ciekawa też Waszej opinii na temat nowych papierów od Craft O'Clock, kolekcji dziecięcej, dziewczęcej, dziecięcej, chłopięcej, czyli Girl and Curl i Boy and Toy. Mamy tutaj duże bloczki, mamy tutaj dodatki do wycięcia, mamy średnie bloczki i napisy. I już tutaj mamy super ekstra zmiany. I to już jest w ogóle dla mnie tak ogromny plus i ja się naprawdę mega, mega cieszę, że Renia tą zmianę zrobiła. Czyli mamy zestawy papierów mieszane, jeśli chodzi o te papiery osiem na osiem i zestawy dodatków. Ja Wam zaraz dokładnie powiem, o co mi chodzi. Tylko sobie po prostu obejrzyjmy, co my tutaj mamy. Cenówki są ze względu na to, że te papiery zdobyłam na zlocie w Katowicach. Jeśli jeszcze nie widzieliście vloga z tego zlotu, to też serdecznie zapraszam, jest na kanale. Mam tutaj napisy mała dziewczynka i mały chłopiec, czyli napisy, które pasują po prostu tutaj do tematyki tych papierów. Są to napisy tekturkowe, one są takie, że musicie sobie sami je przyklejać używając kleju. Są dość grube, e, zrobione na teksturze, zarówno wersja dziewczęca jest, jak i wersja chłopięca. No ale najważniejsze to chyba są te papiery. Zobaczmy sobie może jako pierwszą kolekcję chłopięcą. A co? Kolekcja chłopięca pójdzie na pierwszy ogień i jest to kolekcja Boy and Toy. I zanim przejdziemy sobie do prezentacji, to chciałabym tutaj właśnie powiedzieć Wam o tej super ekstra giga chat zmianie, która jest według mnie właśnie taka super ekstra. To jest zrobienie z papierów średnich i z dodatków tak zwanych miksów. W Craft O'Clocku mamy dużo takich dodatkowych elementów do wycięcia, mamy dodatkowe kolekcje basicowe i te kolekcje były w takich pełnych wersjach po prostu, co oznaczało, że niestety, ale gdy chcieliśmy na przykład zakupić sobie zestaw kwiatowy lub zestaw z dodatkami, to trzeba było kupować cały taki duży zestaw, osiemnaście arkuszy w takim zestawie dużym było. A ja, szczerze mówiąc, czy to do warsztatów, czy do swoich prac, nie potrzebowałam aż tak dużo tych elementów i po prostu część mi gdzieś tam leżała. Albo jak robiłam warsztaty, To każdą taką paczuszkę musiałam rozpakować, przepakować i rozdzielić dla każdego uczestnika. I Renia wyszła nam naprzeciw i zobaczcie, zrobiła dodatki mieszane. To jest dla mnie już na pierwszy rzut sztos, super ekstra sprawa. Nie trzeba już po prostu się zastanawiać, które te dodatki kupić, tylko mamy od razu zestaw. Zestaw osiemnastu dwustronnych arkuszy, dwieście pięćdziesiąt gram, osiemnaście wzorów i zestaw osiemnaście podwójnych arkuszy plus trzy arkusze z dodatkami, ozdobnymi kartami na drugiej stronie okładek. Wyjątkowo zacznę od tego, a nie od dużej kolekcji. Zawsze zaczynam raczej od dużej kolekcji. Ale sama jestem ciekawa, bo to jest naprawdę mega grub-, grubiutkie. I tych elementów jest tutaj bardzo dużo. I zobaczcie, co my tu mamy. Mamy karty, mamy metryczki. To jest to, co ja uwielbiam w elementach dziecięcych, w tych elementach do wycięcia, bo można sobie po prostu tutaj pięknie wzbogacić album, pięknie wzbogacić pracę. Są kwiaty, są też miesiące, na każdy miesiąc można dać sobie tutaj, prawda, takie kółeczko wycięte. Można zrobić sobie tutaj z tego, zaznaczyć, który dzień, który miesiąc. Takie, wiecie, mini metryczki. No i właśnie jest metryczka mała i duża, mały odkrywca, słodki skarb. No super, super, super. Naprawdę. No grafiki są piękne, no co tu Wam będę dużo opowiadać. Są bardzo, bardzo słodkie i urocze. Są zarówno w języku polskim, jak i angielskim napisy, więc każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. No zobaczcie, ile tych elementów do wycięcia tutaj jest. Przecież to jest jakiś ogrom. I tu macie od razu całą paczkę. Macie i metryczki, i dodatki, i elementy, i jakiś misiek, kwiatuszki. No super, super sprawa. Cieszę się, że coś takiego zostało wprowadzone, taka zmiana. Według mnie ogromna zmiana na plus, że można taki miks sobie zakupić. Przez słodkie są te zwierzaczki. Mamy też rodzinki, mamę, tatę, dzieci. I tu takich nawet starszych dzieciaczków tutaj też znajdziecie grafiki. Jest też grafika kobiety w ciąży, więc też na album, gdzie chcemy na przykład mieć e, jakąś stronę ze zdjęciami właśnie mamy w ciąży, czy jakieś inne prace, wiecie, zawsze mówię album, album, bo u mnie to albumy zawsze grają pierwsze skrzypce. No ale patrzcie, ile tego tutaj w tym zestawie jest. Dalej, kolejna zmiana, czyli ten zestaw. To jest w ogóle coś, co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło.
Bo to jest zestaw osiem na osiem cali, czyli idealny do albumów kwadratowych. No, naprawdę idealny zestaw do albumów kwadratowych, bo nawet nie trzeba dużo ciąć. osiem na osiem cali, więc to będzie dwadzieścia przecinek trzy na dwadzieścia przecinek trzy centymetra i to jest dwieście pięćdziesiąt gram, czyli wysoka gramatura. I mamy tutaj pomieszanie zarówno elementu, zarówno papierów z tymi elementami bardziej zdobnymi, jak i papierów basicowych. Zobaczcie, jaki piękny mamy w ogóle już na okładce. O kurczę, czekajcie, a no tak, bo tu są dwie różne okładki i mamy dwa różne arkusze, jakie piękne kwiaty. I już są grafiki, no zobaczcie, jaka piękna kolekcja. Cudnie się prezentuje. I są i kwiatowe, i tła, i słodzia-, słodkie zwierzaczki, bąbelki. No naprawdę super sprawa, że jest to zrobione w taki sposób. Tu już nam powtarza, nie? Bo mamy dwanaście będzie, tak? Jak dobrze pamiętam. dwanaście takich i dwanaście basicowych. Sama ta jedna kolekcja, myślę, że na luzie starczy Wam do zrobienia albumu. Myślę, że bez problemu. Bo tu naprawdę dużo jest tych arkuszy. I te basicowe są super, bo one fajnie uspokoją te strony, gdzie będziemy mieć dużo tych elementów, czy to elementów do wycięcia, czy tych bardziej zdobnych grafik. Zobaczcie. Te basicowe są naprawdę tutaj bardzo uniwersalne. No i oczywiście to samo tutaj dalej. Ale zobaczcie, ile tych papierów tutaj jest. W sumie dwadzieścia cztery. E, dwadzieścia cztery arkusze. To jest do zrobienia z tego album bez problemu. No ale jest też i duża kolekcja, klasycznie oczywiście. Duża kolekcja, sześć arkuszy, też dwieście pięćdziesiąt gram i tutaj mamy dwanaście na dwanaście cali, czyli trzydzieści i pół na trzydzieści i pół centymetra, wysoka gramatura. Otwieramy, oglądamy. Co tam słychać w tej kolekcji w wersji większej? No jest pięknie. Piękny jest ten arkusz. Bardzo w ogóle mnie zaskoczył ten beż tutaj, bardzo pozytywnie mnie zaskoczył ten beż, bo ja kocham beżowy. Fajnie, że te kolory są takie wyraziste. No jest, y, dużo tych zwierzaczków uroczych. I to też nie jest taka, mm, kolekcja na zasadzie dzieciaczkowa, powiedzmy, że tylko dla niemowlaczków. Myślę, że spokojnie też i dla starszych dzieci do tak przedszkolnego wieku. Myślę, że na luzie. Jest po prostu bardzo ładna. Nie ma tutaj jakichś takich nawiązań do, do tego, że to musi być niemowlęcy albumik. To była wersja chłopięca, a teraz czas na wersję dziewczęcą. Zróbmy tak samo, czyli zacznijmy od zestawu dodatków Girl and Curl.
I zobaczmy, co tam słychać w tych dodatkach. Jest pięknie różowo, ja różowy kolor bardzo lubię. Są kwiaty i zarówno tutaj pojawia się ten beżowy, więc bardzo fajnie. Ogólnie kwiaty takie, które tutaj widzicie, czy listki, to są takie elementy, które możecie wykorzystać nie tylko w dziecięcych pracach, więc to też jest bardzo fajne. I tutaj również będziemy mieć tak te nasze właśnie piękne metryczki i karty na zapiski, mały odkrywca, słodki skarb. Kocham Cię skarbie, miej wielkie marzenia, maluszku, pomyśl życzenie. Super są te karty, one są mega urocze. Dla mnie robią robotę w albumie zawsze. I tutaj mamy elementy do wycięcia Baby Girl. Zobaczcie, jakie śliczne są te grafiki, nie? Tatusia z córeczką tutaj mamy. Słoneczko, jakieś komódki, łóżeczka, baloniki. Bardzo fajnie się to prezentuje. I tak samo są troszkę mniejsze dzieciaczki i trochę większe. Więc myślę, że tutaj nie tylko w tym wieku niemowlęcym musimy się poruszać. Tak się to prezentuje. No strasznie urocze, jakie kaczuszki fajne. Kaczuszki super. Wózeczek, chmurki, no naprawdę dużo się tutaj dzieje. Tak, i co my tutaj mamy jako kolejną rzecz? No ten zestaw, który według mnie jest bardzo, bardzo fajnym pomysłem, bo czasami, wiecie, ma ochotę człowiek kupić tych kolekcji całe mnóstwo, ale no nie da się kupić wszystkiego. Więc tutaj akurat to połączenie tych dwóch bloczków, bo mamy tutaj zarówno ten zestaw z arkuszami tymi bardziej zdobnymi, jak i ten zestaw basicowy, możemy sobie naprawdę wykorzystać i stworzyć z tego jedną pracę, cały album tak naprawdę, kupując tylko jedną taką kolekcję. Dobra, zobaczmy, jak ta wersja będzie się prezentować. Też są te piękne beżowe kwiaty, ale tym razem na takim jaśniejszym, różowym tle. Mamy misiaka w koronie i kaczuchę. Tak jak widzicie, układ stron jest taki sam, jeśli chodzi o kolekcję chłopięcą. Oczywiście tutaj są jakieś zmiany też na, na grafikach i to też jest bardzo fajne, bo zarówno kolekcja chłopięca, jak i dziewczęca ma coś w sobie takiego niepowtarzalnego, ale razem tworzą coś spójnego. Pięknie się to prezentuje, delikatne kolory, takie fajne dziewczęce barwy. I mamy tutaj powtórkę. I zobaczmy sobie basiki.
Piękny, ten mi się w ogóle kojarzy, wiecie, z gumą balonową. Tu mamy kolejny arkusz Basic. Bardzo fajny, piękny, taki marmurkowy. Jest trochę brązu i beżu, więc to też nie jest tylko tak, że jest strasznie cukierkowo i różowo. No i oczywiście krata musi być. Ja kolekcje dzie-, dziecięce Craft O'Clocka od bardzo, bardzo dawna znam, lubię, używam. Miałam przyjemność być kiedyś w design teamie Craft O'Clock. E, także z przyjemnością oglądam kolejne zestawy, które się pojawiają. I tutaj mamy duży bloczek. Zobaczmy sobie jeszcze, jak on się prezentuje. Duży bloczek Girl and Curl i na odwrocie ten piękne, te piękne grafiki z kwiatami beżowymi, misiak z kurczakiem, <laughs> gwiazdki są. No cudne są te arkusze, naprawdę. Tutaj też ten arkusz pięknie wygląda i to wiecie, to jest naprawdę bardzo uniwersalny arkusz, nie musi być od razu dziecięcy. Można spokojnie też wykorzystać do innych prac. Tak prezentuje się kolekcja Girl and Curl od Craft O'Clock oraz kolekcja Boy and Toy, czyli dwa, dwie nowe kolekcje dziecięce, e, od Craft O'Clock. I teraz, kochani, słuchajcie, doradźcie mi, czy macie ochotę na warsztaty dziecięce z wykorzystaniem właśnie kolekcji Girl and Curl i Boy and Toy? Mam nadzieję, że tak, bo ja jestem bardzo, bardzo zachwycona tymi papierami. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na takie warsztaty. Yy, I mam nadzieję, że zobaczymy już za niedługo album z wykorzystaniem którejś z tych kolekcji. Ode mnie w tym filmie to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.